Każdy kot był kiedyś mały. Oprócz mnie, bo urodziłem się taki wielki, jak jestem. A teraz zobaczmy, co robią małe kociaki, gdy zostają same w domu.
Boczek, ale tu pięknie powiedziałeś.
Przejmujemy ten odcinek.
Przejmujemy ten odcinek.
Ale to mój program. Ja tu gram pierwszą rolę, <clears throat> to znaczy główne skrzypce.
Już nie.
Już nie. <laughs> Dobra, jesteśmy sami. Człowieczko sobie poszło.
Człowieczko? <laughs> Jaki głupiutki. Mówi się człowie... <laughs> Jaki głupiutki.
To co robimy z wolną chatą?
Pobawmy się.
Zjedzmy coś!
A ty co myślisz?
Ja czuję taką potrzebę dziwną.
To do kuwety.
Nie, nie taką. Taką jakby mam nagle potrzebę zawładnięcia światem.
Dorastasz.
To jak robimy?
Najpierw musimy zacząć przebierać naszymi słodkimi małymi łapsznytkami i malutkimi słodkimi kroczkami wydostaniemy się stąd.
Ale jak? Widziałeś, jakie tu są wielkie drzwi z wielką klamką?
A no tak, my byśmy mogli otworzyć tylko malutkie i słodkie drzwi.
To chodźmy coś zjeść lepiej.
To teraz odpalamy nasze piękne, małe, słodkie ząbki i...
Weź już skończ z tą malutką słodkością, okej?
Jedyne, co mogę ci odpowiedzieć, to malutkie i słodziutkie nie.
Gdzie dwóch się kłóci, tam trzeci wyjada do czysta. <laughs>
I jak po obiadku?
Za dużo zjadłem.
I jak się czujesz?
No zjadłbym jeszcze.
To prawda, że koty lubią dużo jeść?
Nie, koty lubią bardzo dużo jeść.
A skąd wiesz? Jesteś taki samo mały jak my i wiesz tak samo malutko jak my.
Ale widziałem, ile zjadłeś.
Ale dziwnie się czuję.
Znowu?
No znowu, znowu. Tak te doniczki mnie drażnią. Jakbym umiał wejść na papara, paparapapyt, to bym je pozrzucał.
Serio, dorastasz.
Dobra, ekipa, ruszamy!
Ale gdzie?
Na podbój świata!
Podbój! A dostaniemy smaczki?
Wszystkie smaczki będą nasze.
Podbój świata!
A w zasadzie to jak my podbędziemy ten świat?
Mówi się podbijemy. No jak to jak? Naszą słodkością. Lewa, prawa, lewa, prawa.
Le, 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 le.
Prawa, wa, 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 wa.
Może nie jesteśmy najmądrzejsi, ale za to serio najsłodsi.
A zastanawialiście się, dlaczego koty mają taką potrzebę rządzenia światem?
Od zawsze tak było. I zawsze tak będzie. Aktualnie królem świata jestem ja, Boczek. Ale po mnie może być to któryś z was.
Ja jestem dziewczyną.
Jak już nie będę królem, to któreś z was może być kolejnym.
A co, idziesz gdzieś?
No, jak mi się znudzi, to pójdę.
Czyli koty rządzą światem, a przede wszystkim król wszystkich kotów, Boczek.
Dokładnie!
Aha, to ja lepiej idę zjeść jedzonko.
Teraz pora na ZAPYTAJ BOCZKA.
ZAPYTAJ BOCZKA!
ZAPYTAJ BOCZKA.
Pytanie do Gucia. Nie, nie do Boczka. Boczek, idź sobie. To pytanie do Gucia.
Ej.
Gutek, czy jakbyś miał do wyboru albo swoją pancię, albo nieskończoność kości, ale musisz mieszkać z Boczkiem, to co byś wybrał? A, Boczek cię nie lubi. Ja wiem, że Boczek mnie nie lubi, ale Boczek niczego nie lubi. Te kości to mi się bardzo szybko skończyły i mieszkam z Boczkiem, każdy widzi jak jest. Pytanie do Boczka. Czy znasz książki pod tytułem
No, reklama. <laughs> Haha, prawie ci się udało.
Pozdrobicie moje psy Misia Mimi i Górala i też moją kotkę Milusię, please.
Pozdrawiamy twoje psy Misia Mimi i Górala i twoją kotkę Milusię, please.
Fajne filmy nagrywacie.
Yeah, doceniony! Mm, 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 mm.
Czy Koko kiedyś wróci?
Jeśli Koko wróci, to Boczek się przewróci.
Pytanie do Boczka Loczka.
Ej, ja mam proste.
Czy ty lubisz, jak człowiek cię bierze na ręce? Dziękuję, że w odcinku Kot kontra dwa koty odpowiadałem. Dziękuję, dziękuję, miałkuję. No nie ma za co. Boczek nie odpowie na to pytanie, bo właśnie poszedł jeść smaczki. I dlatego pozdrawiam serdecznie ja, lektor. Pomysł na odcinek. Ile lepiej mieć psów? Jeden czy dwa?
Przecież jest taki odcinek.
Czy zrobicie Kopciuszka w wersji spółka z o o? Trzydziesty odcinek, o to pytam.
Po pierwsze, nie widziałem tego pytania wcześniej, więc mi tu nie ściemniaj. Olga Pankiewicz trzy trzy zero cztery jeden dzień temu. A po drugie, nie możemy zrobić kopciuszka, bo koty i psy nie noszą butów. W jakichś tam specjalnych warunkach noszą, wiadomo, ale...
Boczek! Jakby następne pytanie, lećmy z tym.
No, no dobra. Nie, nie zrobimy.
Pytanie do reżysera. Czy wiesz, że Peter, ten pająk, ma na imię jak Spymander? Tak, wiemy, na tym polegał żart. User D X siedem L L L trzy L N N N. Dzięki za wyjaśnienie, mordeczko. Prośba do Gutka i Boczka, pozdrówcie mnie.
Pozdrawiamy user D X siedem L L trzy L E N siedem N. Mm, mm, mm. Pozdrawiamy D X L S
No i ewidentnie Boczek się popsuł. Dzięki. Hej, zapraszamy do naszego sklepu internetowego.
Tak, tak. Kupcie jedzonko swoim zwierzątkom. Mia, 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 mia.